I rozpocznę omawianie od zmian w budżecie. Przede wszystkim chciałbym powiedzieć, że zazwyczaj w grudniu mieliśmy sesję porządkującą budżet. W tym roku chcemy, chcemy sporo zmian dokonać już dzisiaj, dwudziestego piątego listopada. Na pewno jeszcze w grudniu pewne korekty się pojawią, ale myślę, że na chwilę obecną za wcześnie o tym mówić. Czyli generalnie zmiany dotyczą wydatków inwestycyjnych, w większości przesunięciu ich realizacji na rok dwa tysiące dwunasty i lata następne. Tutaj szczegółowo już na komisjach omawialiśmy to, zarówno omawiając dokumenty na tę sesję, jak i dokumenty dotyczące projektu budżetu na rok dwa tysiące dwunasty, czyli z różnych przyczyn ja w tej chwili nie będę się odnosił szczegółowo, nie będę ich szczegółowo omawiał, chyba że, że Państwo będziecie mieli pytania co do tego. W każdym razie powiem, że zmieniamy troszeczkę harmonogram robót, zadania pod nazwą Przebudowa i rozbudowa Biłgorajskiego Centrum Kultury. Zmieniamy harmonogram prac Przebudowa i rozbudowa dróg wojewódzkich, czyli ulica Kościuszki Zamojska, również obwodnicę północną miasta. Jest to jedyny projekt z wykazu przedsięwzięć, który na chwilę obecną nie uzyskał dofinansowania. Proponujemy wpisać rozpoczęcie realizacji tej inwestycji od roku dwa tysiące trzynastego. Również rozpoczęcie realizacji e, zadania pod nazwą Kompleksowe Zagospodarowanie Turystyczne Zalewu Bajary w Biłgoraju. E, proponujemy przesunięcie na lata dwanaście trzynaście. E, natomiast proponujemy, e, oczywiście zmiany są dokonywane zarówno w planie wydatków, jak i w planie dochodów. W dochodach mamy dotacje ze środków zewnętrznych. Natomiast już kończąc, kończąc wydatki, kilka inwestycji proponujemy wykreślić. One nie zostały zrealizowane i nie zostaną zrealizowane. To są budowa ulicy Szwajcarskiej, budowa ulicy Rutkiewicz-Walasiewiczówny, budowa schroniska dla psów oraz modernizacja budynku żłobka. To są korekty, najważniejsze korekty w zmianach wydatków, w zmianach wydatków inwestycyjnych. Jeżeli chodzi o wydatki bieżące, proponujemy zwiększenie rezerwy oświatowej o kwotę dwieście tysięcy złotych. Te środki zostaną przeznaczone na wynagrodzenia nauczycieli wynikające ze szczegółowego rozliczenia roku dwa tysiące jedenastego, przede wszystkim również z tych wyrównań, które były wypłacone w styczniu. I proponujemy zwiększenie o dwieście tysięcy dotacji dla przedszkola publicznego prowadzonego przez osobę fizyczną. Jeżeli chodzi o dochody, to oprócz tych dotacji ze środków zewnętrznych Zmiany dochodów wynikają z powoli ze zbliżającego się końca roku, czyli informacji, które posiadamy, wykonania poszczególnych pozycji dochodów i do najważniejszych należą zwiększenie opłaty adiacenckiej o kwotę sto sześćdziesiąt tysięcy złotych, zwiększenie dochodów z tytułu odpłatności za zajmowanie lokali mieszkalnych sto tysięcy złotych i podatku od nieruchomości od osób prawnych o trzysta tysięcy. Natomiast zmniejszenia ze sprzedaży nieruchomości zmniejszenia siedemset tysięcy złotych, podatków i spadków i darowizn o trzydzieści tysięcy i udziału w podatku dochodowym od osób prawnych sto tysięcy złotych. Przedstawione przeze mnie zmiany skutkują jeszcze korektami w planie przychodów i rozchodów. Mianowicie w związku z tym, prawda, że kilka tych inwestycji zostało wykreślonych, zmniejszamy przychody o kwotę dwa miliony osiemset trzydzieści jeden tysięcy złotych, jednocześnie zwiększając rozchody o kwotę miliona złotych. Czyli według planu zaskutkuje to zmniejszeniem, zmniejszeniem zadłużenia na koniec roku o kwotę prawie cztery miliony złotych. Odnosząc się do tych zmian, które najprawdopodobniej będą jeszcze w grudniu, myślimy, że będą dalsze kierunki podejmowane, dalsze kroki podejmowane w tym kierunku, aby to zadłużenie było na poziomie niezmienionym w stosunku do roku dwa tysiące dziesiątego. Oczywiście idea tego jest już dla nas wszystkich jasna. Wyzwanie roku dwa tysiące dwunastego, próba zahamowania, ja mam nadzieję ograniczania wydatków bieżących i kwestii realizacja tych wszystkich inwestycji, które są ujęte w wykazie przedsięwzięć. Natomiast odnosząc się do pierwszej uchwały w porządku obrad, poprzedzającej zmiany w budżecie, czyli zmiana wieloletniej prognozy finansowej, e, chciałbym powiedzieć, że przede wszystkim zmieniamy wykaz przedsięwzięć w związku z tymi korektami i zmieniamy wynik roku dwa tysiące jedenastego, czyli zmieniamy dochody, zmieniamy wydatki, jednocześnie zmienia się deficyt, przychody, rozchody. Wówczas musimy korygować plan roku dwa tysiące jedenastego. Rok dwa tysiące dwunasty i następne pozostaje bez zmian. I tutaj jeszcze ostatnie, e, ostatnich kilka zdań na temat e, tego, e, co się, e, co się z tym wiąże. Wraz z projektem budżetu na rok dwa tysiące dwunasty przedstawiliśmy uchwałę w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej, która już w chwili obecnej będzie nieaktualna w części, gdyż dzisiaj dokonujemy zmian w wieloletniej prognozie finansowej, bo o ile budżety są roczne, o tyle wieloletnia prognoza finansowa jest jednym dokumentem, który możemy zmieniać, nigdy nie możemy go uchylić. Czyli w stosunku do materiałów, które zostały złożone z projektem na dwa tysiące dwunasty rok, ta prognoza jest dla nas korzystniejsza, z tego względu, że w pewien sposób wynik roku dwa tysiące jedenastego będzie lepszy niż w materiałach przedłożonych z projektem budżetu na rok dwa tysiące dwunasty. Autopoprawek żadnych Państwu nie proponujemy. Dziękuję bardzo.
W związku ze zmianami uchwały budżetowej, w związku z wykreśleniami, które tutaj się pojawiły, a które były jednak w projekcie budżetu na dwa tysiące jedenasty rok, to chciałem przedstawić stanowisko klubu. Klub Radnych PiS nie akceptował budżetu dwa tysiące jedenastego roku głównie ze względu na jego nierozwojowy i niezrównoważony charakter. Nawet w tej skromnej wersji budżetu nie jest on realizowany. Po pierwsze, uchwalony budżet skupił się na kosztownych zadaniach, pomijając ważne inwestycje w osiedlach. Wnioski inwestycyjne klubu, takie jak budowa ulicy Nowakowskiego czy ulicy Korczaka, zostały odrzucone. Po drugie, w obecnych zmianach budżetowych proponowane są dodatkowe wykreślenia zadań. Szczególnie dziwne jest wykreślenie budowy ulicy Szwajcarskiej, Rutkiewicz i Walasiewiczówny. Były to propozycje y, pana burmistrza, więc dobrze skalkulowane przez odpowiednich pracowników urzędu i poparte przez radnych. Wyżej wymienione inwestycje zapisywane były już kilkakrotnie w poprzednich budżetach i naszym zdaniem najwyższy czas, by je wykonać. To my jako radni mamy bezpośredni kontakt z mieszkańcami ulic. To my, mając zapisy budżetowe, zapewnialiśmy, że wejścia ulicowe będą wykonane, a teraz są one całkowicie wykreślane. Klub nie podnosi kwestii inwestycji, które są bardzo ważne dla rozwoju miasta, które były wpisane do budżetu, na przykład przebudowa ulicy Zamojskiej czy kompleksowe zagospodarowanie Zalewu Bojary, gdyż inwestycje te zostały przeniesione do projektu budżetu na dwa tysiące dwunasty rok. Biorąc jednak pod uwagę wcześniejsze zastrzeżenia, Klub Radnych PiS nie będzie głosował przeciwko uchwale. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Na przyszłość proponuję w sprawach różnych oświadczenia, stanowiska klubu i tak dalej. Tutaj możemy wydać oświadczenie co do projektu tej uchwały. A to wykraczało poza projekt tej uchwały. Kto chciałby zabrać głos jeszcze? Nie widzę. Poddaję projekt uchwały pod głosowanie w kolejności zapisów zaproszenia. W sprawie wieloletniej prognozy finansowej. Kto jest za przyjęciem uchwały? Proszę o podniesienie ręki. Dziękuję bardzo. Kto się wstrzymał? jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Kto jest przeciw? Stwierdzam przyjęcie uchwały przy siedmiu głosach wstrzymujących. I zmiany w budżecie. Kto jest za przyjęciem uchwały? Proszę o podniesienie ręki. Większość. Kto się wstrzymał? jeden, dwa, trzy. Kto jest przeciw? jeden, dwa, trzy, cztery. Cztery głosy przeciwne, trzy wstrzymujące.
Ile? Pięć. Ale większość jest za przyjęciem uchwały. Stwierdzam jej przyjęcie.
Obarczanie mnie odpowiedzialnością za wszystko. Ustawa o samorządzie gminnym precyzuje, co należy do właściwości burmistrza, a co należy do właściwości Rady Miejskiej. I wiecie Państwo doskonale, że każda decyzja ewentualna w sprawie czy reorganizacji oświaty, czy uchwalenia budżetu będzie należała do Państwa Rady, nie do burmistrza. A w tej chwili rzeczywiście już w mieście słyszycie takie głosy, że to burmistrz będzie likwidował. Burmistrz nawet żeby chciał, to nie zlikwiduje. To jest wyłączna kompetencja Rady Miasta. Nie uchylam się od, od odpowiedzialności, opracowuję różne warianty i przedstawię Państwu, bo do tego jestem zobowiązany. Zarzucono mi populizm. Być może, że nawet uchwalenie tego budżetu na dwa tysiące jedenastego roku jakieś elementy zawierało, ale pamiętajcie Państwo, że co roku jest dyskusja z radnymi, to jest spełnianie warunków różnych radnych zgłaszających swoje wnioski, aby w ogóle budżet miał szansę być uchwalony. Każdy z Państwa radnych wie, że budżet składa się zarówno z dochodów, przychodów, jak i wydatków i rozchodów. Nie ma takiej możliwości, żeby wykonać, Panie Pawle, wszystkie inwestycje, nie mając dochodów. Bardziej populistycznego stanowiska niż to, które klub PiS wygłosił dzisiaj podczas Rady, trudno sobie wyobrazić. Także jeżeli komuś zarzucacie populizm, panowie, no to raczej popatrzcie, zacznijcie od siebie. Czy to, czego wy, to, co wy robicie, czy to nie jest czysty populizm. Przypomnijmy sobie sesję, kiedy y, uchwalaliśmy stawki, stawki podatkowe. Jest, byliście Państwo przeciwni. Kiedy zadaliśmy pytanie niektórym osobom z Państwa, którą inwestycję mamy wybrać, czy ulicę Kościuszki, czy obwodnicę, bo tylko na jedną możemy otrzymać pieniądze. Odpowiedź była, my wybieramy dwie. No i takich przykładów mogę podać bardzo, bardzo dużo. Dzisiaj są zarzuty, dlaczego nie jest zrealizowane to, dlaczego nie jest zrealizowane to, dlaczego to. Ale recepty, skąd wziąć na to pieniądze? Państwo jakoś nie jesteście w stanie ich konstruktywnie dać. Przygotujcie Państwo autorski projekt budżetu. Na pewno jesteście w stanie z, z prognozą finansową na przyszłe lata, tak jak to mówi, o tym mówi nowa ustawa o finansach publicznych. Jeżeli Państwu się ten rachunek uda zrobić, ja chętnie podpiszę się pod Państwa projektem i będę go realizował.
Miejcie odwagę powiedzieć, panie burmistrzu, niech pan nie robi ulicy Kościuszki, bo ważniejsza jest ulica Szwajcarska. Zgodzę się z tym, jeżeli większość tak uzna i zrobi ulicę Szwajcarską, na którą od lat ludzie czekają. Powiedzcie, że rezygnujemy z pieniędzy zewnętrznych, które otrzymujemy na walec. Po co nam pieniądze zewnętrzne? Zróbmy za to ulicę Nowakowskiego. Jeżeli rzeczywiście taka będzie wola radnych, wykonamy ulicę Nowakowskiego. Ale nie róbcie populizmu, że jesteśmy przeciwni zwiększaniu podatków, przeciwni zwiększaniu dochodów, przeciwni obciążaniu czymkolwiek mieszkańców, przeciwni reorganizacji, jakiejkolwiek reorganizacji oświaty. Natomiast jesteśmy za wprowadzeniem jak największej ilości inwestycji. Takiej możliwości nie ma. I każdy radny sobie zdawać z tego sprawę powinien. Dziękuję bardzo serdecznie panu Radolkowi. Akurat przez mój komputer ten mail z tą informacją dotarł do, do pana. Oczywiście będziemy korzystać z każdej okazji. Natomiast w tamtej perspektywie finansowania proszę mi wierzyć, że możliwości pozyskania środków nie mieliśmy. Chętnie o tym powiem, ale niestety nie publicznie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Ponawiamy rozmowę w tej samej kwestii.
Nie, tylko zdanie, jeżeli można.
Panie Soczyński, radny Tomasz.
Panie burmistrzu, nie jest tak źle, jak, jak pan sądzi. Na początku tej kadencji deklarowaliśmy współpracę jako klub. Proszę mi wierzyć, że jesteśmy gotowi na taką współpracę, tylko tak się dziwnie składa, że ostatnio jesteśmy środkami dokonanymi. Nie dociera do nas w trakcie podejmowania jednostkowych decyzji ta informacja o zejściach z pewnych na przykład inwestycji. Nie wiem, czy to jest brak przekazu z Komisji Budżetowej.